Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać prawidłowo test na N O trzy wody, czyli tak zwane azotany. Prawidłowo jest w akwarium tak do dwudziestu miligramów na litr, więc zobaczymy, jak to u mnie wygląda. Tak, macie trzy próbówki. Pierwsza, druga i trzecia. W pierwszej kolejności nabierać dziesięć mililitrów do fiolki, trzykrotnie ją wcześniej płukając. Następnie dodajecie siedem kropli, mieszacie, odczekujecie piętnaście sekund. Następnie dodajecie tutaj na tej, widzicie, takiej łyżeczce żółtej jedną miarkę płaską, dodajemy i intensywnie znowu mieszamy. Następnie po odczekaniu gdzieś około minuty, cały czas mieszając oczywiście, dodajemy trzecią fiolkę o numerze trzy i potem intensywnie mieszamy przez piętnaście sekund, a następnie będziemy odczytywać wynik tutaj na tej skali, którą widzicie, od zera do stu pięćdziesięciu. Oczywiście tutaj to sto pięćdziesiąt to śmierć dla ryb, tutaj praktycznie też pięćdziesiąt, no to już jest zagrożenie dla roślin, dla ryb. Najlepiej jest tak od maksymalnie do dwudziestu, o może tak. Więc zobaczymy, jak to wygląda. Przedstawię Wam to za chwileczkę. Jestem już po wykonaniu pomiaru i tak jak widzicie dwadzieścia miligramów na litr, więc jest wszystko w normie, moi drodzy. Rośliny będą żyły i ryby będą żyły i będą miały się dobrze. Dziękuję.